Siemanko, z tej strony Knok, jak widzicie nagrywam z It's Your World, która wam się bardzo seria spodobała. Pod drugim odcinkiem było sześćdziesiąt chyba dwa wyświetlenia, więc nagram trzeci odcinek z It's Your World, ponieważ dużo nabiliście tam wyświetleń. I tutaj dzisiaj nie będziemy nic ciekawego robić, oprócz tego, że będziemy jeździć po wszystkich salonach, jakie są chyba dostępne na tej mapie. Są tylko trzy salony oraz cygan. Cygana nie będę pokazywał. Więc jadę do pierwszego salonu z bardzo rozwalonym autem, ale to jest nowe auto, które kupiłem. Chyba dwa dni, jeden dzień temu lub dwa. I, i to jest oczywiście podmianka, ponieważ to auto inaczej wygląda. Ja mam wgraną podmiankę pod to auto. Więc wybieram się właśnie do pierwszego salonu, gdzie są pół na pół auta. Pokażę nawet ich zawartość, co mamy. Więc zaczniemy od tego najdroższego. Mamy tu L G za czterysta trzy tysiące, mamy też Her-, Hermesa za trzydzieści siedem tysięcy. Nie, za trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Mamy też Greenwooda, mamy Intudeta, mamy Willarda, mamy też nawet Merita, którego kiedyś miałem i właśnie chyba na niego zbieram. Mi się bardzo podoba to auto. Więc teraz jadę do drugiego salonu. Dawno na serwerze nie grałem. Albo to auto kie-, tydzień temu kupiłem, albo dwa tygodnie temu, ponieważ ja dawno na tym serwerze nie grałem. Z powodu takiego, że już nie chciało mi się zbierać, ale jak zobaczyłem, że jest Merit za dziesięć tysięcy, więc chyba go kupię. Ponieważ to auto mi się bardzo podoba, Merit. Bardzo jest fajnym autem, bardzo się fajnie je tunuje. Miałem je i sprzedałem, żeby mieć pieniądze, więc jeszcze wstąpię na giełdę, sprawdzić, jakie są ciekawe samochody. Ojojoj, widzę już, jest L G schowane.
A mówię, to jest Phoenix. Mamy Premiera, mamy też Mananę. Mamy też Perenniale, Perenniale, o. Rajdy mamy, jak widzicie, są bardzo fajne auta, ale za duży przebieg. Mamy Merita. Mamy znów Phoenixa, mamy znów Phoenixa, mamy... Chyba mamy Saturma, Sentiera, Stariona i tak dalej, i tak dalej. No dzisiaj chyba na tej giełdzie nic ciekawego nie ma. No ale jest ten Sentier, bardzo fajne auto, które chciałem kiedyś kupić od typka. Ale nie wiedziałem, czy bez, bez, bez gyzy się opłaca mieć takie auto, które bardzo z gyzy fajnie wyglądało. Ale gyzy kosztuje na tym serwie około dwadzieścia tysięcy, więc no by mi zostało mniej na pewno. Więc jesteśmy w dru- przy drugim salonie. Więc tutaj mamy Stalliona, Virgo, Remington i Blade. Mhm, te auta są też drogie. Ceny tam chyba będziecie widzieć, jak sobie zatrzymacie filmik, to będziecie widzieć ceny, ponieważ pod ostatnim odcinkiem jeden z widzów napisał, żeby chciał wiedzieć, jaka jest zawartość salonów, a nie tylko co ukazywanie, ukazywanie tych salonów. Zawartość tak samo chciał wiedzieć, co jest. Więc dla niego robię też to, żeby była zawartość, ponieważ on coś tam narzekał, że nie było zawartości samochodów, nic nie było pokazane, jakie tam samochody są, są dostępne. Więc jedziemy do trzeciego salonu. Trzeci salon to jest chyba motor, nie, z motorami. A ten salon jest tam, ja już chciałem jechać naokoło. I znowu sobie popsułem auto, psikiem jestem. No tutaj już są takie. Więc mamy... Co tu mamy? Freewaya, mamy też Wayfrey, mamy F C R, mamy P C J, mamy Sunsesa, mamy Figo, mamy N G, mamy Quada, mamy B F. No te motory nie są tanie, najbardziej mi się tylko podoba Quad, jako najtańsze auto, ponieważ te auta są w luj drogie. To może jeszcze wam coś pokażę ciekawego, co odkryłem.
I odnośnie tego serwera są dwie najlepsze klasy, czyli kutry oraz sweepery. Eee, kutry mogą z nas zbugować, a sweeperów się nie da. Jakby ktoś chciał zbugować sweeperów, to nie polecam mu bugować, ponieważ ten bug jest naprawiony, a kutrów nie jest naprawiony. Eee, więc chyba będzie to na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Siema.